Chiny łapią świat za gardło. Od 15 lat słyszeliśmy, że się to wydarzy i właśnie to się dzieje. Jakie będą globalne skutki najnowszej decyzji Xi Jinpinga? Co realnie się zmieni? Co oznacza to dla Europy? Dlaczego może martwić Putina, a cieszyć Iran? Dlaczego Polska jeszcze nie zaczęła wydobywać surowców krytycznych, których według Państwowego Instytutu Geologicznego mamy na naszym terytorium aż 20? Dlaczego obecna zmiana na świecie jest wielką szansą dla Polski i co trzeba zrobić, aby wreszcie coś zaczęło się w tym kierunku dziać? Mamy też dwie nowe wojny na horyzoncie. Jedna już się zaczęła, w Afganistanie znowu robi się gorąco, a druga według przecieków The New York Timesa ma wybuchnąć lada dzień w państwie z największymi złożami ropy. Zapraszam. Jeśli kogoś nie interesuje, co dokładnie wydarzyło się w temacie chińskiego przetasowania w światowym handlu, to śmiało przewija do tej minuty. Tam od razu przejdziecie do wniosków, czyli dowiecie się, jakie to będzie miało skutki. Pozostałych natomiast zapraszam do narysowania jakże ważnego przecież kontekstu. Tuż przed weekendem wydarzyło się coś, co wstrząsnęło zachodnim światem. Kiedy już myśleliśmy, że wojnę handlową mamy za sobą, kiedy wydawało się, że Stany wreszcie dogadały się z Chinami, Xi Jinping nagle zadał dotkliwy cios. Jak się okazuje, ostatnie słowo wcale nie należało do Trumpa. Przez ostatnie miesiące względnego spokoju, kiedy wszyscy myśleli, że Chiny położyły uszy po sobie, te po cichu przygotowywały się do potężnego kontruderzenia. Wojna handlowa w rozkręcającym się właśnie starciu cywilizacyjnym pomiędzy Wschodem a Zachodem wkracza w nową, jeszcze bardziej gorącą fazę. Jacek Bartosiak na swoim profilu pisze: obejrzymy w całej krasie, co ważniejsze, finanse czy produkcja. Przy okazji zniszczony zostanie świat, który znaliśmy. Inny analityk Mateusz Jarosiewicz formułuje dalej idące wnioski. Zachód już przegrał. Chińskie Ministerstwo Handlu ogłosiło nowy porządek świata. Nie w ONZ, nie na szczycie G7, w ciszy w Pekinie. Jeden dokument, 8 komunikatów i koniec starej ery. Chiny wprowadziły zasadę 0,1%. Jeśli twój produkt zawiera choć ułamek chińskiej technologii, choć ślad surowca z Chin, choć mikrogram grafitu, to od dziś podlega chińskiemu prawu eksportowemu. Nie ma znaczenia, czy powstał w Polsce, Niemczech czy USA. Chińskie prawo idzie za produktem tak jak amerykańskie sankcje. To moment, w którym świat dowiedział się, że Pekin już nie prosi o miejsce przy stole. On ustawia stół. Konsekwencje? Broń, elektronika, akumulatory, drony, półprzewodniki, wszystko. Każdy kontrakt, każda dostawa, każdy chip będzie zależny od zgody Pekinu. To nie jest wojna handlowa, to cywilizacyjne przejęcie sterów. Jakub Jakubowski z Ośrodka Studiów Wschodnich rozwija to jeszcze następująco. Chiny łapią świat za gardło. Od 15 lat słyszeliśmy, że to się wydarzy i właśnie to się dzieje. I tu jest moment, w którym powinniśmy się obudzić, bo to dotyczy również Polski. Każdy nasz radar, chip, dron czy bateria zależne od chińskiego pierwiastka. Zachód nie ma już przewagi, nie kontroluje surowców, nie kontroluje łańcucha, nie kontroluje przyszłości. Trump chciał przetargu, Xi przyniósł rachunek. Nie cła, nie groźby, tylko prawo, które od dziś decyduje, kto może handlować, a kto nie. To jest moment przełomu dekady. Nie słychać wybuchów, ale drży cały system, bo świat został przepisany po chińsku. Zapamiętaj tę datę, 9 października 2025. Dzień, w którym Zachód stracił kontrolę, a Chiny ogłosiły nowy porządek świata. O co chodzi? 9 października Pekin ogłosił, że jeśli jakiś produkt albo jakaś część ma choćby malutki komponent wyprodukowany z chińskich pierwiastków ziem rzadkich, to aby dalej móc taki produkt eksportować, dany kraj będzie potrzebował oficjalnej zgody Chińskiej Republiki Ludowej. Jeśli zatem będziemy chcieli w Polsce sprzedać systemy antydronowe Szwedom albo optykę Ukraińcom czy Czechom, będziemy potrzebowali zgody Pekinu. Oznacza to mniej więcej tyle, że cały światowy przepływ nowoczesnych towarów i broni ma być teraz kontrolowany przez Pekin. Kiedy następnego dnia, 10 października, czyli w piątek, świat zrozumiał wagę tej decyzji, prezydent Trump wystosował twardą odpowiedź, w której wyraził rozczarowanie postawą Xi Jinpinga, a następnie nałożył dodatkowe 130% cła, poza tymi, które już obowiązywały, na wszystkie towary importowane z Chin do USA. Nowe 130% cła Trumpa wejdą w życie z dniem 1 listopada bieżącego roku. W swoim wpisie, w którym odniósł się do tego zaskakującego posunięcia Chin, amerykański prezydent m.in. podkreślił, że Stany Zjednoczone również mają monopolistyczne pozycje, znacznie silniejsze i o szerszym zasięgu niż Chiny. Po prostu nie zdecydowałem się ich użyć, nigdy nie było ku temu powodu. Aż do teraz. W związku z tym Chiny wykonały kolejny ruch i już ogłosiły wprowadzenie specjalnej opłaty portowej dla amerykańskich statków, poinformowało chińskie Ministerstwo Transportu. Od 14 października 2025 opłata wyniesie około 56 dolarów za tonę, a w kolejnych latach będzie rosnąć aż do 123 dolarów za tonę w 2027. Efekt całego tego politycznego zamieszania? Rynki spłynęły czerwienią. Bitcoin gwałtownie spadł do 110 tysięcy dolarów, niwecząc tygodniowe wzrosty. Altcoiny weszły w swobodny spadek, tracąc 30-70% w ciągu dosłownie kilku chwil. Prawie bilion dolarów kapitalizacji rynkowej zniknął z kryptowalut w ciągu 3 godzin. Osobiście potraktowałem to jako okazję na dokupienie kilku coinów na wyprzedaży niż jakieś tam wielkie zmartwienie. Czy to słynny bear trap, który pojawia się przed wielkimi wzrostami czwartego kwartału końca cyklu? Nie wiem. Wiem, że w perspektywie miesiąca, dwóch, czterech czy iluś tam Bitcoin czy Aster znowu będą droższe, a ja finalnie i tak zarobię. A co działo się na Wall Street? Z amerykańskiej giełdy ze spółek na niej notowanych wyparowało w piątek bilion 650 miliardów dolarów. 1650 miliardów! Zer jest tak wiele, że można się pogubić w ich liczeniu. Ale to jeszcze nic. Za sprawą kontroli dostaw pierwiastków ziem rzadkich Chiny mogą spowodować pęknięcie bańki spekulacyjnej w sektorze AI, powtarzając rok 2008. To, że na AI mamy do czynienia z bańką spekulacyjną, zaczyna być coraz bardziej oczywiste. Dla zobrazowania z prawej mamy kapitalizację wszystkich największych koncernów farmaceutycznych. Z lewej natomiast kapitalizację samej tylko Nvidii, no, która jest większa. Zablokowanie produkcji amerykańskich chipów poprzez niedostarczenie potrzebnych surowców to mogłaby być prawdziwa atomowa broń gospodarcza wymierzona w USA. Choć wiele wskazuje na to, że firmy cywilne takie jak Tesla, Nvidia czy Microsoft na skutek negocjacji finalnie otrzymają licencję Pekinu na te pierwiastki, To jednak co do sektora zbrojeniowego sytuacja wydaje się być przesądzona. Moim zdaniem dostawy dla zachodniej zbrojeniówki, w tym naszej, są nienegocjowalne. Pekin celowo opóźnia zbrojenia NATO. Ponieważ lepszy przykład niż wykład, to może powiem, że aby wyprodukować F-35 potrzebne jest aż 418 kg pierwiastków ziem rzadkich. Aby zbudować amerykański niszczyciel potrzeba ich 2600 kg, a do zwodowania łodzi podwodnej klasy Virginia potrzeba aż 4600 kg. Bez tych pierwiastków nie da się też produkować rakiet do żelaznej kopuły czy systemu Arrow 3. Są to rakiety, które chronią Tel Awiw, Jerozolimę i inne miasta przed irańskimi pociskami balistycznymi, a których zapasy w trakcie ostatniej 12-dniowej wojny praktycznie zostały wyczerpane. I nawet dostawy Amerykanów osiągnęły swoje limity, bo przecież Waszyngton też musi zachować jakieś tam im potrzebne rezerwy. Po wywróceniu stolika przez Chińczyków może się okazać, że Iran wcale nie jest taki bezbronny, jak się wszystkim wydaje. Ktoś może zapytać, no dobra, ale o co całe te zamieszanie? Może i Chiny kontrolują 70% światowego wydobycia i nawet 90% przetwórstwa, ale dlaczego Zachód nie może uruchomić własnych kopalni i rafinerii pierwiastków ziem rzadkich? Przecież one wbrew pozorom nie są wcale takie rzadkie, występują na całym świecie, w tym nawet w USA. Niezaprzeczalny fakt niestety jest taki, że nawet gdyby dziś ruszyły wszystkie planowane projekty w USA, Australii i Szwecji, to zaspokojenie połowy światowego popytu zajmie minimum 5 do 8 lat. I to w wariancie optymistycznym. Chińczycy to wiedzą i dlatego spokojnie czekają. A Zachód? Zachód udaje, że nie ma problemu. To nie jest kwestia, czy sobie poradzimy. To jest kwestia, kto pierwszy pęknie, gdy zabraknie pierwiastków do produkcji magnesów, serwomechanizmów, laserów, turbin, akcelerometrów i układów kierowania rakiet. Bo one wszystkie, dosłownie wszystkie zawierają neodym, prazeodym, terb i dyspos. Bez nich nie działa ani F-16, <laughs> ani twój iPhone. A jakie są najważniejsze wnioski zaistniałych właśnie zmian? Przede wszystkim, że dopiero teraz wystartowały właściwe negocjacje Waszyngton-Pekin. Te dotychczasowe to były raczej takie szturchnięcia i badanie rywala. Po drugie, wyjaśniło się też przy okazji, że Rosja już wie, że z Trumpem nic nie ugra. Ten grał jej kosztem na wszelkich możliwych kierunkach pobocznych. Moskwa niestety będzie eskalować. I na Ukrainie, i przeciw wschodniej flance NATO. U nas oczywiście hybrydowo, więc warto zachować spokój, bo hybryda jest obliczona głównie na sianie zamieszania i chaosu. Po trzecie, Chiny wiedzą, że nie będzie żadnego odwróconego Kissingera, a Rosja pozostanie od Chin jeszcze bardziej uzależniona. Pekin jest pewny, że Putin się od niego nie odwróci. W konsekwencji można grać mocniej przeciw USA. Kim Jong-un z kolei zostanie wykorzystany przez oś Moskwa-Pekin do zastraszania USA. Pjongjang za wysłanie swoich żołnierzy na Ukrainę prawdopodobnie dostał nowe technologie, Do rozbudowy pocisków ICBM oraz atomowych łodzi podwodnych. Mając taki zestaw nuklearny, Korea Północna będzie mogła od tej pory działać bardziej agresywnie i eskalacyjnie wobec USA i sojuszników. Pekinowi łatwiej będzie wykonać Kimem ostrzejsze posunięcia niż osobiście brudzić sobie ręce. Kolejny wniosek jest taki, że braki w dostawach metali ziem rzadkich spowolnią rozwój i zbrojenia Zachodu, całego, co w konsekwencji jest niebezpieczne i dla Europy w kontekście zagrożenia rosyjskiego i USA w dłuższej perspektywie zbrojeń przeciw Chinom. Zachód też zaostrzy działania wobec Chin. Prawdopodobnie nastąpi większa koordynacja pomiędzy Waszyngtonem a Brukselą. Trzeba jakoś zmusić Chiny do współpracy i niewspierania Rosji. Jednocześnie Zachód musi pokazać Pekinowi, że jego wzrost gospodarczy ma swoją cenę w postaci uzależnienia od rynków zbytu takich właśnie jak Europa i Stany oraz od importu surowców energetycznych, a te w większości przepływają przez cieśninę Malakka, która jest w tej chwili kontrolowana przez amerykańską marynarkę. 70 do nawet 85% zużywanej w Chinach ropy przepływa właśnie przez Malakkę. W 2024 państwo środka zaimportowało z zagranicy 553 miliony ton ropy, w tym 108 milionów ton z Rosji, która nie jest w stanie przy obecnej infrastrukturze wysyłać więcej. Gdyby Zachód zablokował Malakkę, Chiny nie byłyby w stanie uzupełnić braków w dostawach z kierunku rosyjskiego ani w sumie z żadnego innego. Kolejna konkluzja jest taka, że w działaniach przeciw Rosji Amerykanie także przyostrzą. Nie dlatego, że Putin się nie dogadał, ale dlatego, że w sytuacji rywalizacji z Chinami nie można dopuścić, by Rosjanie na innym teatrze działań odnosili sukcesy i stali się zagrożeniem dla Europy. W tle mamy tu m.in. rozmowy na temat przekazania Ukrainie pocisków Tomahawk, na co Trump podobno się już wstępnie zgodził. Te całkowicie spustoszyłyby rosyjską infrastrukturę paliwową, bo a. są trudne do przechwycenia, b. mają zasięg do 1500 km. Obrona Europy przed Rosją dla USA jest ważna, bo Amerykanie potrzebują europejskiego wsparcia w starciu z Chinami, choćby z presją handlową czy gospodarczą. Atlantyk mimo różnic światopoglądowych musi działać razem, nie ma innego wyjścia. Skoro nie udało się wbić klina między Moskwę a Pekin, a Rosja z Chinami zaczynają ze sobą koordynować presję na Zachód, to trzeba sobie zacząć radzić z tym duetem naraz. Bez współpracy to będzie szalenie trudne, jak nie niemożliwe. W związku z tym USA będzie musiało się silnie zaangażować w Europie na lądzie, co wcale nie osłabi sił powietrzno-morskich na Pacyfiku. Unia Europejska będzie natomiast musiała skoordynować z Waszyngtonem presję na Pekin. Jest jeszcze jeden ważny wniosek. Nagrywam ten materiał późnym wieczorem w sobotę, aby móc wyemitować go następnego dnia w niedzielę. Przez weekend giełdy złota w Nowym Jorku i w Londynie są nieczynne, a cena złota stoi. Jednak już za chwilę w poniedziałek, kiedy giełdy ruszą, a rynki zareagują na całe te zamieszanie, które wybuchło nam tuż przed weekendem, z dużym prawdopodobieństwem notowania złota wzrosną. Dlaczego? Bo to tak zwane safe haven, czyli bezpieczna przystań. Biliony dolarów uciekające z krypto i akcji muszą się gdzieś schronić. Złoto szczególnie w okresach światowych zawirowań, takich jak te, Mocno zyskuje. Ile wzrośnie, nie umiem powiedzieć, ale wiem, że chcę kupić po te obecnie nieco ponad 500 zł za gram, zanim wleci poniedziałkowa aktualizacja ceny. Tym bardziej, że fizyczne złoto mogę dziś kupować z poziomu ekranu. Wchodzę na swoje konto na goldsaver.pl i widzę, ile dokładnie kosztuje mnie gram. Jasno i wyraźnie widzę, ile jeszcze brakuje mi do wypełnienia całej jednouncjowej sztabki. Dla wygody ustawiłem sobie w banku zlecenie stałe, także złoto samo mi się kupuje, a ja nie muszę o tym pamiętać. I mi, i mojej Uli, która w ten sposób odkłada dla Nikodema 800+, wszystkie sztabki przyszły na czas, nie było z dostawą żadnych problemów. Gdy uzbiera się cała sztabka, dyskretnie wysyłają ją do domu. Jeśli Ty też chcesz zacząć budować inflacjoodporne oszczędności w fizycznym złocie, to z kodem dla moich widzów dostaniesz rabat 100 zł na pierwszą sztabkę. Wystarczy, że przy rejestracji wpiszesz dla pieniędzy w polu, w którym wpisuje się kod. Oczywiście bez polskich znaków. Teraz chciałbym przejść do dyskusji, którą wreszcie musimy w Polsce rozpocząć. Dyskusji na temat rozpoczęcia wydobycia tych wszystkich ważnych pierwiastków, które w naszej ziemi zalegają, a których nikt nie rusza. Chyba najwyższa pora zacząć. To już nie jest kwestia pod tytułem zaróbmy, to kwestia bezpieczeństwa narodowego. Ze stuprocentową pewnością możemy dziś stwierdzić, że Polska posiada duże, w znacznej mierze niewykorzystane zasoby surowców krytycznych. Miedź i srebro, Zagłębie Lubin, Polkowice Głogów. Jesteśmy jednym z największych producentów w Europie za sprawą KGHM. Miedź to fundament energetyki i elektroniki, srebro technologii fotowoltaicznych i elektroniki. Wolfram i molibden, złoża w Małopolsce i Sudetach, okolice Myszkowa. Wolfram strategiczny dla obronności, amunicja czy odporne na wysokie temperatury stopy. Molibden, stal pancernoodporna i elementy reaktorów. Nikiel, kobalt i wanad występują w Sudetach, a także okolicach Suwałk i Augustowa. Są niezbędne dla baterii litowo-jonowych oraz do produkcji wysokojakościowej stali, także na potrzeby sektora zbrojeniowego. Dalej mamy grafit naturalny, rozpoznany w Karpatach, okolice Strzegomia i Głuszycy oraz na Podlasiu, istotny dla baterii, nowoczesnej metalurgii i zaawansowanej elektroniki. Lit, strefa sudecka i potencjalne złoża w rejonie Złotoryi. Łącznie polskie terytorium może zawierać kilkadziesiąt typów złóż, obejmujących ponad 20 pierwiastków strategicznych wyszczególnionych w unijnym katalogu. Jeśli chodzi natomiast o pierwiastki ziem rzadkich, czyli tą specjalną podgrupę surowców krytycznych, bo do tej pory wymienialiśmy właśnie pierwiastki z grupy surowce krytyczne, to je również mamy w wymaganym, by można było je wydobywać stężeniu. Na przykład w Sudetach Szklarska Poręba złoże Łomnica zawiera monacyt, ksenotym, minerały bogate w cer, lantan i neodym. Według Państwowego Instytutu Geologicznego raport Bilans Zasobów Kopalin w Polsce 2024 Polska dysponuje kilkudziesięcioma obszarami koncesyjnymi, które mogą stać się fundamentem sektora surowców krytycznych. Szanowni Państwo, jeśli Polska w trybie pilnym nie uruchomi własnych projektów, to inne kraje Europy Środkowej, jak Czechy czy Rumunia, wypełnią tą lukę, przyciągną kapitał, przyciągną technologię. Polska dysponuje zasobami, które odpowiednio zagospodarowane mogą uczynić z naszego kraju centrum surowcowego i technologicznego Europy. Wymaga to jednak odwagi politycznej, uznania górnictwa surowców krytycznych za sektor strategiczny, uproszczenia procedur koncesyjnych i środowiskowych, wyłączenia całego tego sektora z durnego systemu opłat ETS, powiązania projektów wydobywczych z sektorem energetycznym i zbrojeniowym. I wreszcie najważniejsze, wydobycia w partnerstwie z USA. Ani Niemcy, ani Rosjanie nie będą blokować budowy kopalń, które postawią z nami, zainwestują w nie Amerykanie. Bez Trumpa po prostu od razu pojawią się sponsorowani przez Berlin czy Moskwę ekolodzy i będzie po jabłkach. Dodatkowo powiedzcie mi, co bardziej zwiększy bezpieczeństwo Polski przed inwazją wrogich wojsk, jak wspólne z Amerykanami kopalnie i zakłady przemysłowe. Powinniśmy działać szybko, póki wciąż mamy kadry i górniczy know-how. Przecież ci ludzie zaraz idą na emerytury. Na zachodzie Europy nie mają już tysięcy ludzi znających się na wydobyciu, a u nas są. Więc pora przestać ich wreszcie traktować, jakby byli niepotrzebni i docenić ich bardzo przydatną wiedzę. Górnicy i inżynierowie decydują dziś o sile państwa. Udowodniły to właśnie Chiny. Jeśli zgadzasz się ze mną, wyślij ten film choćby do jednej osoby, bo najwyższy czas i pora zacząć budować ogólną świadomość społeczną właśnie w tym zakresie. Ostatnie dwa tematy będą już stricte wojenne. Pierwszy dotyczyć będzie Wenezueli, gdzie nagle pojawił się niesamowity zwrot akcji. Rządzący Wenezuelą Nicolás Maduro o 180 stopni zmienił retorykę i zaproponował Trumpowi otwarcie dla wszystkich amerykańskich firm, wszystkich istniejących i przyszłych projektów naftowych i wydobywczych oraz zerwanie kontraktów z Rosją, Chinami i Iranem, twierdzi The New York Times. Według dziennika rząd USA odrzucił tą ofertę i wstrzymał wszelkie dalsze negocjacje dyplomatyczne z Wenezuelą. Jeśli faktycznie Waszyngton odrzucił tak daleko idącą ofertę Maduro, tak wielkie ustępstwa, to znaczy, że scenariusz jego usunięcia jest już przesądzony i wkrótce zobaczymy pierwsze działania zbrojne. A czym to będzie skutkowało? Dokładnie. Złoto znowu nam podrożeje. Myślę, że Amerykanom w tej trudnej sytuacji negocjacyjnej, w jakiej się przez Chiny właśnie znaleźli, przyda się teraz taki pokaz siły. Oczywiście inwazja lądowa nie wchodzi w grę. Jeśli już, to spodziewałbym się serii bombardowań i nalotów. A na koniec dzisiejszego wydania starcia, które wybuchły między afgańskimi talibami a Pakistanem w ten weekend. Niegdyś sojusznicy obecnie otwarcie toczą wojnę. Siły talibów atakują w aż 7 punktach wzdłuż całej granicy. Starcia są następstwem pakistańskich nalotów na terytorium Afganistanu, wymierzonych w bojowników TTP, co spowodowało odwet talibów i całe te zamieszanie. Na dziś to wszystko. Jeśli macie dość wojen handlowych i tych konwencjonalnych, I macie ochotę na coś bardziej spokojnego, to zapraszam Was na pierwsze urodziny mojego Nikodema. Niestety nie każdego mogłem zaprosić, bo ogród mamy dość mały, ale na szczęście Ula uwieczniła wszystko na filmie. Tu na ekranie macie link w razie co. Ja się z Wami już dziś żegnam i do zobaczenia za kilka dni. Cześć.